Shit, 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 shit. Witam was bardzo serdecznie, tutaj Haunted, to jest kolejny odcinek z gry Wolfenstein? Co ja gadam? SniperElite V2. I aktualnie jesteśmy pod ostrzałem. Dobrze, że tam ci go dobili. Znaczy... No, tak jakby jesteśmy pod ostrzałem, bo niby strzelają Rosjanie, Niemcy, a my nie jesteśmy ani tu, ani tu. Świetnie. Świetny początek. Ten odcinek jest nagrywany gdzieś w niedzielę. W sensie 7. Czy jakoś tak? Shit, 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 shit. Fuck off. I aktualnie nagrywam odcinki na zapas, żebyście na te testy moje gimnazjalne mieli co odglądać. Dobra. Kurde, ich jest tam strasznie dużo. Trzeba ich trochę powbijać. I tych też trzeba powybijać. Gdzieś tam był? Nie, tam nie było go. What the fuck? Skąd znowu? Dobrze, to wszystko w shotcucie jest tutaj robione pięknie. Stamtąd gdzieś we mnie strzelają. Jestem tylko pewien. Czekajcie. Nie no, niby we mnie nie strzelają. Tam jest snajper. Dobra, trafiony. Pewnie gdzieś w bark dostanie. Znaczy w ramię. A nie. Policzek, okej. Ale no, trafienie w głowę, jako to liczy się. Dobra, lecimy szybko dalej. Dotrzyj do metra i przedostań się do niemieckiego sztabu. No to świetnie. Myślałem, że zrobię to na cicho. A tu takiego ciula. Fuck, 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 fuck. No, to, że granat, to ja też widziałem. Nie musicie drzeć japy. Nie, no co wy, nikt was nie atakuje. Po prostu wy jesteście tacy słabi.
Okej, tam nikogo nie ma. To jest amunicja, ale do czego to jest amunicja? Dobra, to wezmę sobie może tej ich tego MP40. Sobie pójdziemy dalej. Prawda, jest tu trochę mało amunicji, no ale... Nabój do naboja. Będzie cały magazynek czy coś. Okej. Czy mi chcecie powiedzieć, że oni sobie nie zdali sprawy z granatu, który w nich rzuciłem? No spoczko. Dobra, czekam na kolejne bombardowanie. Na cichutko. Nikt o nas nie wie. Shit. O kurde.
Ich werde dich finden.
Dobra, ciul. Nie, szkoda, że tamtego nie, żebym pierwszego nie trafił. Bo bym sobie ich na po cicho pozdejmował. A teraz to tak troszeczkę dupa. Bo teraz muszę na głośno ich zdejmować. Kurde. Ale dostał. Nie, nikt. Nie ma, nikt nie idzie. O. Okej. O ty śmieciu. No na plecy mi idzie, co jak niehonorowo. Dobra, masz. Gościu tam, nie wiem, dostał w nerkę czy coś. Nie znam się na anatomii człowieka. A ten kolega w stanie? No, gdzieś tam dostał. <laughs> Okej.
Kolejny. Leży. Okej. Dobra, lecimy do biura Wolfa. I mają tu być gdzieś plany na temat tej broni biologicznej. Czy V2.
The room was a mess. The Krauts had gutted it. All the papers were taken or burnt. There had to be something here that could help. It's an old trick, but a good one. Bingo. This had to be Wolf's escape plan. But before I could keep my date with that maniac, I needed to stop the V2 launch.
No kama.
There was nothing here to help me with that. My only chance now was the ministry building across the square.
Czyli wracamy, okej. Czyli już wiemy, gdzie gość uciekł. No, najprostsza sztuczka świata. Tak. Ale działa. Shit. Ktoś jeszcze potrzebuje mojej pomocy? Ty nie żyjesz? O Boże, dobra. Przecież to... Co? Gościu nie dostał? No dobra, <laughs> jestem ślepy. To wszystko wyjaśnia. Dobra, teraz dostanie w głowę. W końcu. Dobra, koledzy, wy tu sobie leżcie. A ja mam odszukać tam w ministerstwie informacje, które mi się przydadzą. Znaczy, które mi się przydadzą do powstrzymania tego wystrzelenia, które mnie zaprowadzą do wyrzutni. Gościu mnie zobaczył plecami. No świetnie. Wow. No i też jest snajper, to jeszcze tutaj gdzieś są goście. Czy nie mówiłem, że to są gdzieś goście?
Dobra, tamtego snajpera to łatwo. Wiem. Bo wiem, gdzie chodzi. W głowę dostanie. Nie. No, przeszło mu przez klatkę piersiową. Leżeć. Ale udaje się tam i szukam jakiejś informacji na temat wyrzutni. Gdzie ją mogę... Jak ją mogę znaleźć? Bo jednak przydałoby się powstrzymać wystrzelanie tamtych rakiet. Czy tej broni biologicznej, nie wiem, co to było to V2. Już nie pamiętam. A, to było tu, okej. Myślałem już, że wyżej. No nie! Uff. Dobra, wszystko jest.
The map showed all the possible launch sites around Berlin. Only one was still operational and in Russian-occupied territory. That had to be the place.
Of course. Nowy cel, ucieknij przez dach. A nie mogę tych snajperów zabić. Znaczy, nie żeby coś, no ale... <clears throat> Come on. To byłby dać dobry pojedynek snajperów. Dobra. Ja ich w ogóle nie widziałem. Są tak pokrywani, że nie da się ich zestrzelić. Myślałem, że dam radę, że jest taka możliwość, ale jednak nie ma. No to spierdzielamy. Albo po prostu jestem ślepy i ich nadal nie widzę. Okej, jednak ich widzę. Dobra, dostał. Jeden nie żyje, jednego mniej. Prościutko przez głowę i wyszło przez płuca. A ty jesteś gdzieś tam. Brawo, dostał. Klatka piersiowa czy głowa? Dobra, ja dostał w klatkę piersiową. Ale uciekamy, uciekamy przez dachy. Bo jeszcze jest dwóch. Dobra, następny dostał. I gdzie leci pocisk? Dobra, dostał w głowę, pięknie. W sam środek czoła. No, może nie w sam, ale w środek. <laughs> Zapomniałem, że tu nie ma skoku. Come on! I wszystkie moje starania w piach.
Gdzie są snajperzy? Wiem, że w oknach gdzieś będą. Gdzieś tam na dachu miał być. Ale okej. Dobra, widzą mnie. Czekajcie. A, tam jesteś, kolego. Dobra, teraz dostanie w głowę. Dobra, też w czoło dostał. Gdzieś w lewy bark. Albo nie. Albo jednak w głowę. Dobra. Tam jesteś. Dobra, teraz dostał. Ledwo co. Ledwo co go musnęło. No to będzie to odcinek raczej bardzo montowany. Chyba że będzie akurat 20 minut, to nie będzie montowany w ogóle. No ale come on. Dobra. Jednego mniej, to zawsze będą większe szanse na przeżycie. Dobra. Dostał ledwo co. Następny dostał. Co prawda też ledwo co, ale dostał. I teraz idealnie w głowę. I tam jesteś. Dobra, czekajcie, niech mi się HP zregeneruje. Bo jak tak dalej pójdzie, to ja padnę. Okej. What the fuck? Tam jest. Dostał w policzek. Następny dostał. W głowę chyba. Dokładnie. Następna główka. Gdybym tak tylko w cesie strzelał na live'ach, to było o wiele lepiej. Oła. Dobra, jest sam.
Może go nie zabiło, ale teraz go zabiję. I teraz już głowa. No, dostał w lewy policzek. Dobra. Na katedrze ostatni jest. I też kolega nie żyje, też dostał w głowę. Ledwo co, ale dostał. Dobra. I chyba wszyscy oczyszczeni? Wszystko oczyszczone? Come on, nie było tak źle. Myślałem, że będzie gorzej. Misja zakończona sukcesem. Czyli wiem już, gdzie się znajduje rakietnica, mamy ją zniszczyć, żeby Rosjanie jej nie użyli. Świetnie. I to będzie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się jako tylko podobało.
Playing that still have time.
To będzie odcinek bez cięcia, tylko po prostu wstawiony, bo nie chce mi się nic robić.
I had to get into position to take out that rocket. That would be hard enough.
Chyba że będę musiał coś wyciszyć albo podgłośnić grę, albo ściszyć grę, to wtedy dopiero zrobię.
But to make matters worse, only a full fuel tank would generate a big enough explosion to burn off all traces of the top and payload.
No ale poza tym to nie będzie cięcia. Do następnego.